Hmm, co by tu zrobić? Ej, zobacz, co tam idzie.
Co jest, kurde?
Siemanko! Witam serdecznie.
Co ty tu robisz?
Witam, witam. Z Ameryki wróciłem. Dzień dobry, panie rekwizytorze.
Dzień dobry.
Witam, witam. Kamera przeszykowana, przeszykowana. Dobra, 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 czekajcie, tu mam coś. Przywiozłem prezenty. Zobacz, ile...
Coś ty tam zabrał.
Co to jest? Ahaha. Pringlesy jakieś czy co? Ja to pierwszy raz widzę.
Zobacz, co się dzieje. Oj, teraz zobacz, co się dzieje. Ile napojów nam przywiozłem. Patrz. Patrzcie i patrzcie.
Co to jest? To nawet nie polska flaga.
No to Ameryka jest. Ameryka zagranika.
Jaka Ameryka.
Dobra, o, elegancko, zobacz ile napojów. Dobra, to co? Ja nie jadłem, trzeba wszystko wytestować, panie policjancie.
Dobra, trzeba wyciągnąć moje drineczki.
O, <laughs> dobrze, elegancko.
Mamy osobę, która pomyślała.
Dobra, panie, czy jest panie rekwizytor?
Czytacie sobie w myślach.
Nagrywa się wszystko dobrze. Siema, jestem Alex, witam was wszystkich bardzo serdecznie na wielkim teście amerykańskich produktów. Dokładnie tak, więc pamiętajcie o tej subskrypcji tam na dole oraz o, o łapeczce w górze. Więc co? Zapraszam do oglądania! Dobrze, więc moi drodzy panie policjancie, czego dzisiaj zaczniemy?
Zaczynamy od Coca-Cola Zero cukru y, przez Rosalię.
Rosalia, mamy taką Coca-Colę. No dobra, no to jadalne to dobra, możemy, będziemy nalewać, żeby było oczywiście do kieliszków.
Z idealnym autografem. <clears throat>
Dobra.
Dziękuję.
Coli. Jest ona zero cukru, bez kalorii. By the artist, przeczytam, wartość energetycznej. Nie ma nic opisane, co jest w środku. Dobra, no to co? Zdrówko panowie za Amerykę.
Uśniem, bo uśniem.
No, jadziem. Dobra.
To jest taka mocna waniliowa.
No czuć właśnie wanilię, zero, czuć, że zero cukru rzeczywiście. Jak mam oceniać między y, kolami generalnie waniliowymi, to to mimo, że nie jest waniliowy, to najlepiej ma ten największy aromat tych waniliowych coli, bo jak wiele razy piłem, to na przykład to nie czuć za bardzo tej wanilii.
Mhm.
Ja tutaj to szczególnie pić. Ale osobiście tak smakowo nie jest zła, ale trochę nie pasuje tak jakby to połączenie tych smaków, więc osobiście ja daję ocenę no sześć na dziesięć, sześć na dziesięć myślę, że daję.
Uważam, że smak wanilii jest zbyt intensywny w porównaniu do smaku coli, co jest na przykład zauważalne w śmietankowa czy jakoś tak?
Nie, śmietankowa to nie.
Ale coś podobnego.
Nie wiem, są waniliowe.
Albo to było Pepsi.
Albo Pepsi, no to Pepsi waniliowa może.
Mhm. To było mniej ten, bardziej jakby czuć było, że to było Pepsi niż, niż to.
No tam.
Więc ja bym dał tak z trzy na dziesięć.
A ty jak powiem, że oceniasz?
Z jakieś, no chyba też trzy na dziesięć, bo to nie jest jakieś super, co ja. Najlepsza kola, jaką piłem.
Dobra. Dobra, to zostawimy kieliszki. Dobra, no to co, z napojów to ten odstawiamy póki co na bok. Finalnie jest on średni. Więc dobra, panie policjancie, wybiera pan kolejną rzecz, jaką możemy wytestować.
Piłem to za moich czasów pod Niemczech, więc niech będzie. Kola dietetyczna.
Kola dietetyczna. No dobra, zobaczymy, czy kola dietetyczna, która rzekomo ma, uwaga, yy, zawiera substancje słodzące. Okej, woda, barwnik karmel, substancje słodzące, czyli nie ma cukru, skoro substancje słodzące. Zobaczymy, czym się taka kola zwykła różni od na przykład takiej zwykłej zero.
Dobra, zatem mamy nalane, więc co? Zdrówko panowie, testujemy.
Zdrowie.
Osobiście, szczerze, smakuje lepiej niż ta zwykła Cola Zero. Tak jakoś lepiej po prostu, jakby było rzeczywiście mało tego cukru i się nie czuje, tylko się czuje tak smak coli, ale zbytnio ja cukru nie czuję w ogóle, mimo że są to substancje słodzące. Jest, jeśli chodzi o to, y, jeśli chodzi o samą dietetyczną kolę jako zero, oceniam to na osiem na dziesięć, jest w porządku, mi się wydaje.
Ja, że uwielbiam akurat kolę dietetyczną, bo piłem ją w Niemczech. E, oceniam ją na dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć, dobra. Co to, jak sobie, panie rekwizytorze, smakuje tak szczerze?
sześć na dziesięć, szczerze mówiąc. Nie jest to złe, przyznaję, dobre, ale też do najlepszych bym powiedział, no nie zaliczyłbym tego do najlepszego smaku coli.
Dalej po mojej lewej jest Fanta Limon cytrynowa.
Cytrynowo, to jest Elderflower, a o, jest to o smaku cytryny i czarnego bzu. Jest szczerze bardzo interesujące, może być smak tego. Dobra, zobaczymy od razu, jaki będzie kolor, więc ocenimy. Okej, czyli to ma taki fanty tej taka szokata, to się nazywa ta fanta, taka biała, pamiętasz? Będzie brzmiało. Dobra, zdrowie panowie. I testujemy.
Zdrówko.
Hmm, no. Podobna jest ona do tej dokładnie, co mówiłem, czyli tej szokata. Nie pamiętam, jaki ona miała ten smak, ale bardzo podobne. Mm, jeśli chodzi o ten, nie wiem jak konkretnie ocenić, no bo czy to jest smak bzu, bzu czy nie, ale no czuć trochę tej cytryny, czuć rzeczywiście smak. No i jest nawet dobre, tak szczerze, no tak do picia, no to takie, ale czy bym tak pił na co dzień albo częściej, to tak szczerze nie, chyba nie, ale takie nawet jest w porządku, siedem na dziesięć.
Ja na pewno bym pił częściej i uwielbiam akurat napoje cytrynowe, więc oceniam dziesięć na dziesięć.
Ja dam osiem na dziesięć, bo też lubię cytrynowe napoje.
Mhm, no dobra. I teraz o!
Royal Crown.
Wielka kola. Mhm. W takim razie cholipka.
Wybuchnie jak szampan pewnie.
Dobra, otwieramy zatem. Dobra, zamkniemy od razu, żeby... Dobra, okej. Zatem zdrowie, panowie. Testujemy kolę.
Iś.
No co no, będę szczery, smakuje jak po prostu Coca-Cola. Aczkolwiek jest mniej gazowana niż taka zwykła Coca-Cola, co jest bardzo ogromnym plusem. I się nie odbija od razu. Jest po prostu mniej gazowana niż zwykła Coca-Cola, ale jest w porządku, tak jakby jak zwykła cola jest ok, osiem na dziesięć.
Mi bardziej smakowało bardziej jak Pepsi, ale bardziej wolę Pepsi od coli, więc bym ocenił to na dziewięć na dziesięć.
No, jest w porządku.
Ja daję dziesięć na dziesięć.
To tak wyszczególniono, panie rekwizytorze, jakaś opinia?
No, masz rację, że tak jest mniej trochę gazowana, tak mniej te bąbelki, tak gardło.
I to chyba, chyba na lepiej. Chyba nawet na lepiej, nie?
gardło.
Niż tak, jak, tak, jak jest tak mniej gazowana, mi się wydaje.
Poza tym ja jestem Team Cola, Coca-Cola, więc będziemy tu mieli wojnę.
A.
Tak. Fanta.
<laughs> Dobrze. Fanta o smaku winogronowym. Piłem ją, ona była, słuchajcie, kiedyś w Polsce. Niestety już jej od dawna nie ma. Jest to przykre. Miodu. Miodu.
Aha. Dobra, zabieramy resztę.
Dobra, słuchajcie, przekonali mnie, jednak wróciłem. Zabrał mi, ukradł.
No, nie ma takiego.
W porządku. Dobra, no to zdrówko, panowie. Dokładnie tak jak kiedyś smakowała, tak smakuje.
No.
Osobiście dziesięć na dziesięć. Mi po prostu to... cud. Smakuje po prostu elegancko jest. Panie...
Mi zbytnio nie odpowiada za na przykład ten słodycz, że była dosyć zabija ten smak słodycz tego napoju.
Że słodkie takie.
Mhm. Więc ja bym dał sześć na dziesięć.
Nie wiem co. Panie policjancie, panie reżyserze?
Czuć właśnie taki mocny słodycz taką mocną.
Mm.
Ale nawet dobre jest, więc ja daję jakieś osiem na dziesięć.
No i dobra, elegancko. No to panie policjancie, lecimy dalej.
Cola Tall Blast z Bleacha zero.
Oho, tak to wygląda. No to jadziemy. O kurde, nie chce się otworzyć. O! Dobra, pykło, otworzyło się. Zobaczymy, to jest ciekawe, czy jakoś szczególnie będzie się wyróżniała, co? Dobra, no to co? Testuję w takim razie.
To jest taka jakby dosyć zmieszana ta cola.
No.
Taki ma ciekawy nawet smak. Ja bym osobiście ocenił to na gdzieś tak osiem na dziesięć. Jakby zmieszanie, nie wiem, coli z Pepsi czy coś takiego.
Dla mnie to właśnie tak dziwnie bardzo. Nawet nie jestem w stanie powiedzieć, jak to smakuje. Tak zero, cola zero, takie nic specjalnego. Nie ma jakiegoś smaku, tak jest zwyczajne.
Ja też czuję, że tak jakby zmieszane z czymś, więc to no jakieś pięć na dziesięć.
sześć na dziesięć, bo nie jest jakieś szczególne. Ja nie wiem, i tak kurczę, jak za swoją cenę nawet gdyby, to nie, nie wyszczególniło się.
Kolejne. I ostatni chyba na...
Ostatni napój na dzisiaj. Osobiście coś czuję, że nie będzie to dobre, tak szczerze.
Mm.
No ale no to się okaże. No to zdrówko. Osobiście jaka to jest ohyda. O Boże.
Nie, no nie przesadzaj.
O kurde, aż mnie...
Za, za czasów kadencji to się jadło, wiesz, gorsze.
Takie piliście?
Wolę oryginalnego Peppera.
Or oryginalny pepper przy tym to o, zero na dziesięć to jest ohydne, panie policjancie.
Wywal to.
Nie no, pi pitne, pięć na dziesięć.
No panie Krzysztofie?
Minus dziesięć.
No osobiście naprawdę jest to tragedia.
Wywal.
Dobra, słuchajcie moi drodzy. Skończyliśmy z napojami, a jeśli chodzi o jedzenie, zobaczycie to już w drugiej części, także pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję na, na tutaj o, tam na dole i wtedy niedługo zobaczycie kolejny odcinek, tym razem z tymi ostrymi jedzeniami. Do zobaczenia!